A język angielski znałeś wtedy dobrze? Nie, słuchaj, nie znałem języka angielskiego dobrze. W ogóle nie znałem, bo ja jestem z czasów, gdy w szkole podstawowej mieliśmy język rosyjski. Nie uczyliśmy się angielskiego w szkole, nawet tych podstaw. Więc moja nauka języka angielskiego zaczęła się mniej więcej, jak kupiłem Amigę, pierwszy mój komputer. I tam niektóre jakieś tam dokumentacje do programów, opisy i tak dalej były czasami w języku angielskim. I brałem po prostu, miałem taki jakby no książkowy, taki gruby był, słownik polsko-angielski, angielsko-polski i wertowałem kartki i wyraz po wyrazie, wyraz po wyrazie, całe zdania sobie tłumaczyłem po prostu. Potem już było troszeczkę łatwiej, bo wiadomo, im więcej człowiek tłumaczył, no to więcej w głowie zostawało, nie? Więc jakoś tam szło. Potem, słuchaj, jak już przyszła era peceta i internetu, to już było łatwiej. Były takie proste słowniki internetowe, nie było Google Translate, słuchajcie, bo on wyszedł, z tego co pamiętam, gdzieś koło chyba 2006 roku i tam nie było w ogóle polskiego. Polski był kilka lat później dopiero się pojawił. Więc dalej to było, wiesz, wyraz po wyrazie, bo były takie słowniki właśnie wyrazowe, jakby nie zdaniowe, tylko wyrazowe. No i tak się tłumaczyło, słuchaj. Potem było tak, że jak zostałem deweloperem L2J Server, siedzieliśmy na IRC, no i na IRC-u, słuchaj, były osoby, właśnie deweloperzy z tego L2J Server z całego świata. No i trzeba się było porozumieć, trzeba sobie było wytłumaczyć co, po co, na co, dlaczego ta zmiana, nie? W języku angielskim wszystko było. I to było tak, że na początku bardzo mi opornie szło, bo żeby proste zdanie napisać na przykład, to wiesz, słownik, nie? Wyraz po wyrazie, coś tego tu. Potem jakoś człowiek czytał, co oni piszą, nie? Gdzieś tam se tłumaczył. Taki jakby, wiesz, oczytania jakby dostał. Poza tym cały czas właśnie różnego rodzaju dokumentacje do programów, do Javy, do Eclipse'a i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc jakoś taki człowiek był oczytany i przez to czytanie się uczył jakby troszkę jakby układać zdania. I potem już jakoś szło. Na tym IRC-u z nimi już jakoś szło i tego języka angielskiego używałem codziennie. Pisanego. I tu jest właśnie problem, bo pisany, słuchaj, i czytany wychodzą mi rewelacyjnie. Jestem w stanie wziąć wszystko i po prostu książkę po angielsku sobie przeczytać. Słuchany też jakoś idzie, bo filmy na YouTubie na przykład, czy tam filmy normalnie na takie jakieś dłuższe mogę sobie po angielsku obejrzeć. Takie YouTube'owe to generalnie 99% rozumiem. Takie, wiesz, hollywoodzkie jakieś po angielsku niektóre rzeczy mi umykają. Natomiast w mowie, z racji tego właśnie, że mój język angielski jest czytano-pisany, no nie za bardzo. Czasów, gramatyki, tego wszystkiego nie znam, bo po prostu się uczyłem ze słownika. Także tak to jest, że no wiesz, dogadam się, ale raczej na zasadzie kali jeść, kali umieć. I